Nasze ciało potrzebuje ruchu i po pięćdziesiątce staje się to ważniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Wraz z wiekiem w naturalny sposób tracimy masę mięśniową. Ten proces nazywa się sarkopenią. I nie chodzi tu wyłącznie o siłę. Ubytek mięśni wpływa na równowagę, swobodę poruszania się, a nawet na samodzielność w codziennym życiu. Nagle rzeczy, które kiedyś były oczywiste, zaczynają sprawiać trudność. Założenie butów na stojąco, bez podparcia, potrafi stać się prawdziwym wyzwaniem. Ale jest też dobra wiadomość. Ten proces da się odwrócić. Nawet jeśli przez całe życie nie trenowałeś regularnie. Dzięki odpowiednim ćwiczeniom i zaledwie kilku minutom dziennie możesz odzyskać siłę, energię i sprawność ruchową. Co więcej, cztery ćwiczenia, które za chwilę poznasz, są proste, nie wymagają sprzętu z siłowni i bez problemu wykonasz je w domu. Każde z nich ma wersję dla początkujących, więc niezależnie od tego, na jakim etapie jesteś, możesz zacząć od razu i stopniowo wzmacniać swoje ciało. To nie są przypadkowe ruchy ani ćwiczenia dla zabawy. Angażują duże grupy mięśniowe, które naprawdę mają znaczenie w sporcie, w treningu, a przede wszystkim w codziennym funkcjonowaniu. Pomagają odbudować masę mięśniową, poprawić kondycję i wspierają redukcję tkanki tłuszczowej, ponieważ większa ilość mięśni oznacza większe spalanie kalorii, nawet wtedy, gdy odpoczywasz na kanapie. Dlatego przejdźmy od razu do rzeczy i sprawdźmy, które cztery ruchy mogą realnie zmienić twoje życie po pięćdziesiątce. Przysiad to nie jest zwykłe ćwiczenie z siłowni. To jeden z najbardziej naturalnych ruchów, jakie wykonujemy każdego dnia. Wstajesz z krzesła, schylasz się po jakiś przedmiot, siadasz. To wszystko są w gruncie rzeczy różne formy przysiadu. Po pięćdziesiątce trudno się bez niego obejść, bo wzmacnia mięśnie nóg i pośladków, czyli te partie, od których zależy lekkość, stabilność i pewność ruchu w codziennym życiu. Korzyści z przysiadów sięgają znacznie dalej niż sama siła czy wygląd sylwetki. To ćwiczenie pobudza metabolizm, wspiera naturalną gospodarkę hormonalną i wzmacnia kości, co wraz z wiekiem staje się szczególnie ważne. Regularnie wykonywany przysiad sprawia, że nogi stają się mocniejsze, mięśnie bardziej sprężyste, a ruchy pewniejsze. Ciało jakby na nowo uczyło się współpracy, działając jak dobrze naoliwiony mechanizm, w którym wszystko porusza się płynnie i bez zbędnego napięcia. Najlepiej zacząć od wersji łatwiejszej. Możesz wykonywać przysiad z podparciem na krześle, poręczy albo schodzić tylko do częściowej głębokości.
Stopy ustaw na szerokość barków, kolana prowadź do przodu, a pięty trzymaj stabilnie na podłodze. Wykonuj od dwóch do trzech podejść po osiem do dziesięciu powtórzeń, od dwóch do trzech razy w tygodniu. Z czasem stopniowo zwiększaj głębokość ruchu i liczbę powtórzeń, a później możesz dodać niewielkie obciążenie. Najważniejsze są cierpliwość i regularność. To właśnie one budują nie chwilową siłę, ale prawdziwą, trwałą moc, która zostaje z tobą na długo. To ćwiczenie to prawdziwy sekret mocnych pleców i pięknej postawy po pięćdziesiątce. W codziennym życiu niemal bez przerwy się garbimy. Za kierownicą, przy komputerze, w kuchni albo w ogrodzie. Z czasem mięśnie klatki piersiowej robią się krótsze, barki uciekają do przodu, a plecy tracą swoją siłę. Podciąganie australijskie działa dokładnie w przeciwną stronę. Wzmacnia mięśnie, które prostują sylwetkę i przywracają ciału stabilność oraz pewność ruchu. To jedno z najlepszych ćwiczeń na górną część pleców, bicepsy i tylne aktony barków, czyli dokładnie te mięśnie, których najczęściej brakuje, gdy postawa zaczyna się sypać. Pomaga odzyskać równowagę między przodem i tyłem ciała, dzięki czemu zmniejsza ryzyko bólu i napięć. Przy regularnym treningu wzmacniają się nie tylko większe partie, ale też mniejsze mięśnie stabilizujące obręcz barkową. To one chronią stawy i odpowiadają za płynność, lekkość i kontrolę ruchu. Do wykonania nie potrzebujesz niczego wyjątkowego. Wystarczy niski drążek, krawędź solidnego stołu albo stabilna poręcz. Połóż się pod nią, złap chwyt na szerokość barków i przyciągnij klatkę piersiową w górę, trzymając ciało proste i napięte. Początkujący mogą ugiąć kolana, żeby ułatwić ruch, a bardziej zaawansowani robią odwrotnie. Prostują nogi i zmniejszają kąt nachylenia. Najważniejsze to utrzymać mocny korpus i świadomie ściągać łopatki, jakbyś chciał ścisnąć między nimi ołówek. Zacznij od trzech serii po sześć do ośmiu powtórzeń. Z czasem dodawaj trudność. Prostuj nogi albo ustaw stopy wyżej. Krok po kroku wzmocnisz mięśnie, które trzymają twoje plecy silne i wyprostowane. Na pierwszy rzut oka deska wydaje się zbyt prosta, wręcz niepozorna. I właśnie w tym tkwi jej siła. To ćwiczenie buduje fundament każdej stabilności, czyli mocny, zrównoważony korpus. Używamy go częściej niż nam się wydaje. Gdy wstajemy z krzesła, stoimy prosto bez garbienia się albo po prostu utrzymujemy równowagę. Deska aktywuje wszystkie mięśnie centrum ciała i uczy je współpracować, dając stabilność i pełną kontrolę nad ruchem. Jej skuteczność polega na tym, że jednocześnie angażuje mięśnie brzucha, dolne plecy, barki i pośladki. Regularne wykonywanie wzmacnia kręgosłup, poprawia postawę i pomaga zapobiegać bólom pleców.
W przeciwieństwie do klasycznych spięć brzucha czy unoszeń tułowia, rozwija się tu siła funkcjonalna. Taka, która przydaje się nie tylko podczas treningu, ale przede wszystkim w codziennym życiu. I co ważne, nie potrzeba żadnych maszyn ani sprzętu. Wystarczy podłoga i własne ciało. Wykonanie jest proste, ale wymaga uwagi na detale. Łokcie ustawione pod barkami, nogi na szerokość bioder, a ciało tworzy prostą linię od głowy aż po pięty. Brzuch napięty, wzrok skierowany w dół. Początkującym wystarczy utrzymać pozycję przez dwadzieścia do trzydziestu sekund, wykonując trzy serie dwa do trzech razy w tygodniu. Jeśli jest za trudno, można oprzeć się na kolanach. To nadal działa i przynosi efekty. Z czasem wydłużaj czas trwania. czterdzieści pięć sekund, minuta, dwie. W ten sposób wzmocnisz mięśnie korpusu i zbudujesz stabilną siłę, która będzie wspierać twoje ciało w każdym wieku. To chyba najbardziej znane ćwiczenie na świecie i nie bez powodu. Pompka jednocześnie angażuje mięśnie klatki piersiowej, tricepsy, barki oraz mięśnie korpusu, pomagając budować siłę, która naprawdę przydaje się w codziennym życiu. Gdy podnosisz się z podłogi, odpychasz drzwi albo wstajesz z łóżka, pracuje właśnie ta funkcjonalna moc. Pompka uczy ciało poruszać się w harmonii, rozwijając nie tylko mięśnie, ale też kontrolę nad każdym ruchem. Jej wartość tkwi w uniwersalności. Wzmacnia duże mięśnie górnej części ciała, a jednocześnie trenuje mięśnie stabilizujące, które wspierają stawy i prawidłową postawę. Regularne wykonywanie zwiększa gęstość kości, poprawia ruchomość barków i ramion oraz sprawia, że ciało staje się mocniejsze i bardziej odporne. To nie jest tylko sposób na wzmocnienie mięśni. To sposób na budowanie prawdziwej siły, która z wiekiem nie znika, lecz może się rozwijać. Najlepiej zaczynać stopniowo. Na początku pompka przy ścianie to łagodna i bezpieczna wersja dla każdego poziomu. Następnie można przejść do pompki z oparciem, na przykład o stół albo ławkę. Kolejnym krokiem jest wersja na kolanach, a dopiero potem klasyczna pompka na palcach stóp. Świetnym sposobem na budowanie siły są także pompki negatywne, polegające na powolnym opuszczaniu ciała w dół. Najważniejsza jest technika. Dłonie nieco szerzej niż barki, ciało proste, wdech przy opuszczaniu, wydech przy unoszeniu. Wykonuj trzy serie po pięć do ośmiu powtórzeń, dwa do trzech razy w tygodniu, stopniowo zwiększając obciążenie. W ten sposób wzmocnisz całe ciało, poprawisz wytrzymałość i pobudzisz metabolizm, bo silne mięśnie pracują nawet wtedy, gdy odpoczywasz.
Teraz już wiesz, cztery proste ćwiczenia mogą naprawdę zmienić twoje ciało po pięćdziesiątce. Bez siłowni i bez skomplikowanych planów. Wystarczy tylko ty i decyzja, żeby zacząć. Wyobraź sobie, że już po kilku tygodniach poruszasz się lżej, czujesz większą stabilność i znów zaczynasz ufać swojemu ciału. To jest możliwe, ale tylko wtedy, gdy zrobisz ten pierwszy krok. Chcesz dowiedzieć się więcej o treningu, sile i zdrowiu po pięćdziesiątce? Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Znajdziesz tu wyłącznie sprawdzone wskazówki, które naprawdę działają. Ruszajmy. Niech lata po pięćdziesiątce staną się najsilniejszym okresem w twoim życiu.